Witajcie w studiu M M A Polska. Zapowiedź będzie bez precedensu, bo to nasz drugi historyczny wywiad z Miłoszem Krukiem na sześć tygodni przed jego walką z Gracjanem Misiem na fen pięćdziesiąt dziewięć w Lubinie. Siema Miłosz.
Witam wszystkich, cześć, cześć.
Pierwsze pytanie na rozgrzewkę. Co się u ciebie zmieniło od ostatniego naszego wywiadu? Jak ostatnio gadaliśmy, to chciałeś rewanż z Gracjanem Misiem, to więc go masz.
No, co, co się zmieniło? Tak jak mówisz, y, chciałem tego rewanżu, y, nie, nie, nie wiedziałem, że tak szybko przyjdzie. Y, myślałem, że będzie trzeba jeszcze zrobić jakieś walki pomiędzy, ale co, dostałem taką propozycję, długo się nie zastanawiałem, tak jak mówiłem, chcę tej walki, chciałem jej, no i jest.
Powiedz nam coś więcej o swoim wyjeździe do Tajlandii. Co zwiedziłeś ciekawego? Jak wyglądały treningi?
E, w sumie z, troszkę zwiedziłem, e, bo byłem na Krabi, na Phuket, Koh Tao i w Bangkoku, także zobaczyłem sporo ładnych miejsc. E, fajny też taki reset dla głowy, odpoczynek. E, no i oczywiście cały czas, y, trzymałem formę, bo cały wyjazd byłem w treningu. Potrenowałem sobie oczywiście w, w Bangtao M M A na Phuket z najlepszymi zawodnikami na, na świecie. Akurat, y, tak się trafiło, że z Sebastianem Przybyszem, którego oczywiście pozdrawiam, byliśmy w tym samym czasie, także był, były też polskie akcenty, e, no i codziennie razem, e, działaliśmy sobie tam na macie.
Gdzie pojechałeś na sparingi? Wiemy, że byłeś w Tajlandii, ale czy odwiedzałeś jakieś inne miejsca w Polsce po twoim powrocie z Tajlandii?
E, nie, nie. Głównie te przygotowania robię, e, u siebie. E, wspomagam się oczywiście K-, Kamilem Wilkiem, tak jak to w każdych przygotowaniach, bo, e, robimy razem parter, także jeżdżę do Łodzi. No i oczywiście tam, e, też, e, robię jakieś zadaniówki, sparingi, e, z zawodnikami właśnie z Łodzi, no i, no i działamy właśnie z Kamilem też indywidualnie.
Co zmieniłeś w swoich przygotowaniach? Nie pytam cię o game plan, mam na myśli walkę z Gracjanem Misiem.
Ogólnie y, dużo zmieniło się w moich przygotowaniach, w moim podejściu też, y, do M M A, do tego sportu. Tak naprawdę jestem młodym zawodnikiem, także cały czas się rozwijam, y, pod każdym względem, cały czas staram zmieniać się na lepsze. Nie chcę konkretnie tutaj mówić, co, co zmieniłem, y, po prostu chciałbym to zaprezentować dwudziestego pierwszego czerwca, bo, bo naprawdę zaszło trochę, y, zmian w moim, w, w moim teamie, w moich przygotowaniach. Także myślę, że dwudziestego pierwszego czerwca, e, to będzie najlepsza wersja Miłosza Kruka. No, zro-, robię wszystko, żeby tak było i, i jestem przekonany, że tak będzie.
Czyli szykuje nam się wersja dwa zero.
Nie, nie chcę dawać takich zapowiedzi, że dwa zero, bo tu myślę będzie jeszcze wie-, wiele aktualizacji, no bo tak jak mówię, mam dopiero dwadzieścia jeden lat, jestem młodym zawodnikiem, e, także tak naprawdę z przygotowań na przygotowania, e, poznaję ten sport, poznaję jakieś nowe rzeczy, e, nowe myczki, dodaję, e, różne rzeczy do przygotowań, Także myślę, że aktualizacji Miłosza Kruka będzie jeszcze wiele i wiele nowych wersji.
Pamiętasz, jak gadaliśmy o wadze i utrzymaniu jej na dobrym poziomie? No to powiedz, co najlepszego jadłeś na Phukecie?
Co najlepszego? Ciężko, szczerze mówiąc, y, wymienić jedną rzecz, bo no jedzenie jest tam niesamowite, y, ceny jedzenia też są tam niesamowite, bo naprawdę jest bardzo tanio. E, no i dużo, dużo dobrych rzeczy. Ogólnie tajska kuchnia y, bardzo, bardzo mi podchodzi. Te wszystkie takie y, zupki na, na mleczku kokosowym są naprawdę mega. E, oczywiście jakieś tam dania z kurczakiem, z, in, z innymi mięsami, pad thai, wiadomo, taki klasyk. E, ten świeży kokosik to też jest coś, co wjeżdża po treningu super, także ciężko mi powiedzieć jednoznacznie e, jedną rzecz, bo no naprawdę w tym miejscu ta, tak samo świeże owoce po treningach czy, czy rano do śniadania to jest coś niesamowitego, także mam nadzieję, że wrócę tam jak najszybciej i no i co, i, i będę mógł znowu tego skosztować i, i cieszyć się treningami i pogodą właśnie w Tajlandii.
Mówiłeś coś o zmianach w swoim teamie, prawda? To powiedz, kto jest teraz w twoim teamie head coachem, kto jest twoim menadżerem i powiedz coś może o twoich sponsorach.
E, moim head coachem cały czas zostaje e, Krzysiek Gutowski. E, menadżera takiego stricte, z którym jestem podpisany, nie mam. Jak na razie tą rolę pełni mój tata, którego pozdrawiam, Rafał Kruk. Zresztą no, wiele osób wie, że tata pełni bardzo dużą rolę w mojej karierze, bardzo mi pomaga, wspiera mnie. Tak samo przyjeżdża na treningi, sparingi, e, oglądać to wszystko i, i pomaga mi jak tylko może, za co bardzo mu dziękuję. E, jakie było dalsze pytanie odnośnie menadżera, head coacha i co jeszcze?
I sponsorów.
I sponsorów. No, no i oczywiście dziękuję firmom, których też myślę nie muszę przedstawiać, bo cały czas gdzieś tam są eksponowane w mediach, e, moi, moi stali sponsorzy. E, no i mo- może do tej walki pojawią się jakieś nowe firmy, które chciałyby dołączyć do tego grona e, Team Kruk, a tym, którzy są ze mną, bardzo dziękuję i myślę, że nie będę ich tutaj wymieniał wszystkich po kolei, bo tak jak mówię, myślę, że są bardzo dobrze wyeksponowani na, na moich social mediach, czy na walkach na moim ciele, banerze, strojach i tak dalej.
Teraz przejdziemy sobie do tych pytań lżejszych, lifestyle'owych. Powiedz, Miłoszu, która piosenka będzie otwierać twoje następne wejście? Opowiedz trochę o tym, jakiej muzyki słuchasz na co dzień.
Mhm. E, u mnie klasycznie, wychodzę do tej samej piosenki co zawsze. E, Remember My Name to już jest taka piosenka, e, która można powiedzieć e, narodziła się ze mną i chciałbym, żeby, żeby też ze mną umarła, że tak powiem. Nie wiem, czy to dobrze ujmuję, ale staram się po prostu e, jej trzymać jako taki rytuał. Z nią zaczynałem swoje wszystkie walki amatorskie, do wszystkich walk zawodowych e, wychodziłem z nią. Nie mówię, że jej nigdy nie, nie zmienię, ale jak na razie na pewno ta piosenka zostaje ze mną.
E, jeszcze raz, jakie było pytanie dalej? Bo z- zamyśliłem się na tej piosence. Jakich piosenek słucham, tak?
Jakiej muzyki słuchasz na co dzień?
Jakiej muzyki e, słucham na co dzień? E, No tak naprawdę bardzo różnorodnie. Po prostu co, co wpadnie mi w ucho. Nie mam jakiegoś takiego określonego gatunku muzyki, e, którego słucham. Czasem ktoś e, puści coś fajnego na macie, wpadnie mi to w ucho, to dodaję sobie do playlisty i, i słucham na bieżąco. Także raczej nie jestem taką osobą, która jest e, stricte sfiksowana na jednym, e, na jednym stylu muzyki, tylko raczej ró- różnorodnie bardzo.
Pracujesz zawodowo czy studiujesz? Co robisz tak na co dzień oprócz treningów, bo jesteś bardzo młodą osobą, masz dopiero dwadzieścia jeden lat.
Nie studiuję. y, Aktualnie prowadzę też y, treningi personalne i treningi grupowe w nowym y, klubie w Warszawie, który otworzył mój kolega, y, G T Gym Warszawa, także też y, zapraszam wszystkie osoby, które chcą potrenować ze mną czy, czy z innymi y, trenerami. Y, No i co, prowadzę tam treningi, nie, nie studiuję, no i na co dzień zajmuję się zawodowo M M A.
Pamiętasz, jak pytałem się ciebie ostatnio o tatuaż, który chciałbyś mieć? Wspominałeś o kruku w koronie. Czy jest jakiś progres w tym temacie?
Jak, jak na razie nie, jak na razie żadnych tatuaży, tak jak e, mówię, nie posiadam. E, Nie, nie jestem jak na razie w stu procentach przekonany do jakichś tatuaży, ale myślę, że gdybym miał jakiś robić, to, to najbliżej mi właśnie do, do tego.
Wymień proszę trzech swoich ulubionych sportowców z M M A z Polski, jak i ze świata.
Z Polski i ze świata. No to z Polski pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to na pewno mój e, kolega z maty, Marian Ziółkowski. Mm, z Polaków. Myślę, że na pewno też y, wy- wymienię Mateusza Gamrota ze względu na to, że no jest, jest bardzo wysoko aktualnie w U F C i kibicuję mu, żeby zaszedł jeszcze wyżej, zdobył kolejny, kolejne Mistrzostwo Świata dla Polski. No i na pewno e, Janek Błachowicz, ze względu na to, że z, jeśli chodzi o, o męskie M M A, to z Polski osiągnął najwięcej, no zdobył Mistrzostwo Świata U F C. No i na pewno Joanna Jędrzejczyk, no bo to też jednak e, legenda, można powiedzieć, taki e, żeński Conor McGregor e, M M A. Jeśli oczywiście to, to jej nie obraża, ale myślę, że, że chyba nie, bo tak, taki imidż raczej kreowała. I, no, no i na pewno też chce, chce kreować s- swój styl, także po prostu Joanna Jędrzejczyk, nic, nic dodać, nic ująć, mistrzyni świata. Yy, No i taki uważam, że jedna z najlepszych zawodniczek wszechczasów, jeśli chodzi o żeńskie M M A.
A ze światowego M M A, e, no to na pewno Conor McGregor, e, gość, przez którego między innymi, e, zaczynałem trenować ten sport. Ilia Topuria, bardzo podoba mi się jego, e, styl walki, styl bycia, ogólnie on jako cała taka persona, e, bardzo fajnie prowadzi tą karierę, bardzo fajnie, e, prowadzi swoje walki, ma też bardzo widowiskowy styl walki, no i przede wszystkim wygrywa. E, I trzeci zawodnik, kogo tutaj dać ze światowego M M A? Kurczę, naprawdę jest bardzo dużo, e, dobrych zawodników, także ciężko mi też tak powiedzieć jednoznacznie, ale pierwsze takie dwie osoby, które przychodzą mi teraz, y, na myśl, jak o tym myślę, to myślę, że G S P lub Jon Jones, no bo też to, to są zawodnicy, którzy utrzymywali się lub tak jak Jon Jones utrzymują w tym ścisłym topie od, od wielu lat, wiele obron pasa. No i to, to są tacy zawodnicy, którzy mogą być, e, i-, inspiracją dla wielu zawodników i na pewno też są inspiracją dla mnie, bo tak jak oni chciałbym, e, być w tym topie i utrzymywać się w nim tak długo jak oni.
Czy masz jakieś inspiracje, wzory do naśladowania, autorytety?
Inspiracje? E, raczej po prostu jestem zawodnikiem, który stara się tworzyć, e, własny styl. Mm, nie chcę jakby czerpać, e, z stylu, takiego jakby stylu bycia i s-, stylu walki i ogólnie, e, ś-, ściągać czegoś od, od kogoś, tylko raczej staram się kreować wszystko samemu i po prostu być Miłoszem Krukiem, także to jest moja odpowiedź.
Dzięki wielkie za odpowiedź. Grasz w gry komputerowe lub planszowe? Jeśli tak, to w jakie?
E, raczej, raczej, e, niedużo w gry planszowe, no to pewnie na, na jakichś takich spotkaniach czy ze znajomymi, czy, czy z rodziną jakieś, e, Monopoly, ale też raczej sporadycznie, a w gry komputerowe, no to t-, też raczej niedużo. Myślę, że takie, e, klasyki, no to właśnie jakieś U F C ze znajomymi, czy, czy FIFA. No i oczywiście jest jedna gra, na, na którą czekam i myślę, że wiele osób czeka, no G T A sześć to taki, myślę, game changer, jeśli, e, chodzi o gry. E, je-, jeśli wyjdzie, to na pewno, na pewno, je-, jak wyjdzie, no bo wyjdzie na pewno, już chyba nawet jest tam data premiery, e, no to na pewno ją kupię i, i będę chciał ją przetestować.
Czy masz jakieś inne hobby oprócz M M A?
Hobby. E, na pewno interesuję się w jakimś stopniu motoryzacją, ale tak jak już mi mówiłem, e, kiedyś, M M A to jest naprawdę moja obsesja i czy jestem przed walką, po walce, czy jak, nie, nieważne w jakim okresie, to naprawdę moje myśli cały czas krążą tylko wokół tego, cały czas myślę, jak stawać się lepszym zawodnikiem, e, co więcej mogę zrobić, cały czas myślę nad treningami, walką i no tak jak mówię, to jest moje całe życie.
Proszę, wymień mi swoją ulubioną muzykę, książkę, film i serial.
Książkę, e, ciężko będzie mi wymienić, nie, nie czytam dużo, nie będę ukrywał. E, film, tak jak już kiedyś, e, mówiłem, taka pierwsza rzecz, co, co przychodzi mi na myśl, To wiadomo, nie jest to może jakieś super kino, ale jest to dla mnie na pewno inspirujący film. E, ten The Notorious o historii Ko- Conora McGregora. Bardzo fajny film, polecam. E, serial. Za bardzo nie oglądam seriali, szczerze mówiąc, y, ze względu też na brak czasu i, i jakoś tak ciężko mi się wciągnąć w seriale, ale jeden taki e, serial, którego obejrzałem tam dosyć sporo sezonów, teraz już chyba wyszły kolejne, e, to było La, La Casa de Papel, Dom, Dom z papieru. E, bardzo fajny serial, też polecam, także mo- możemy uznać, że ten. I co jeszcze miałem wymienić?
Film, muzykę, książkę i serial.
E, muzykę. No to na muzykę możemy dać moją piosenkę na wyjście, Remember My Name. Lubię jej słuchać i dobrze mi się kojarzy z, z tym momentem, e, kiedy idę w miejsce, gdzie lubię być najbardziej, także dajemy Remember My Name.
Miłoszu, dzięki wielkie za wyczerpujące odpowiedzi. My zapraszamy wszystkich na Twoje media społecznościowe, w szczególności na YouTube, gdzie ludzie mogą dowiedzieć się więcej na temat przygotowań, ponieważ Ty też tam wrzucasz ten ostatni etap na swój kanał, prawda?
Dokładnie. E, dziękuję bardzo za wywiad. No i tak, tak jak mówisz, zapraszam właśnie na, na Instagrama, na wszystkie social media, na YouTube'a, bo też e, z tego co wiem, to, to moja ekipa taka, która zajmuje się tymi rzeczami, ma, ma dodać niebawem tam taki krótki vlog, filmik z przygotowań, żeby wam pokazać chociaż jakiś tam mały procent, jak, jak wygląda moje życie podczas przygotowań do walki, e, treningi i tak dalej. Także myślę, że, że ciekawy smaczek, zapraszam do oglądania. No i co, chciałbym podziękować e, wszystkim sponsorom, kibicom, e, mojej rodzinie, moim najbliższym, wszystkim osobom, które, które mnie wspierają, kibicują mi. Zapraszam Was dwudziestego pierwszego czerwca do Lubina. Razem stwórzmy tą historię. A Tobie dziękuję bardzo za wywiad i, i za te pytania i mam nadzieję, że do zobaczenia jak najszybciej.